Taka radość.
A wiesz, że ja cały czas już teraz będę? No.
Ale radość.
No. No tak. Mhm. Tak? A G? Nie? Tak? A G? Taka szczęśliwa jesteś? Tak? Ojej, żali się, tak? Tak? Co ta mama robiła, tak? No. Kocham cię. No! Kocham cię. No. No. No bardzo, wiesz?
Cudowny poraneczek.
No.
Julia rozgadana?
No, Minku. I co jeszcze powiesz ciekawego, co? Hmm? Mama grzeczna była? Grzeczna mama była? Tak, a dała mleczka mama? Mleczka? Tak. Dała, tak. A smakowało mleczko? Aha. Dużo dała mleczka. Tak? To cudnie, wiesz? Mhm. Mhm. Fajnie, wiesz? Cieszę się bardzo. No tak, no pewnie, no. No tak, ojejciu, no. No, tak, myszko. No. Co mi jeszcze powiesz? A kubka była, czy nie?
Nie.
Hmm? Była kubka dzisiaj, czy nie? Chodzić już chcesz? Nie można jeszcze, wiesz? A, no tak, no. No tak. No.
Powiedz tatusiu, daj buzi.
Już dałem buzi. <laughs> Co, myszko? No. Mm, twoje małe rączki, tak? Takie cudowne, mm, małe rączki. Mhm. A mama rzęsy pomalowała tobie? Że takie długie?
A, ty mamie zabrałaś wszystkie malowidła? Boże, ty masz takie długie, no jeden centymetr rzęs.
Powiedz, tatuś, popraw mi rękaw.
No tak.
Powiesz, mamie już ręce odpadają, tyle ze mną skakała. Po całym domu skakała. Godzinkę, no. Tak. I teraz się żali tatusiowi, że już położyłam cię do kołyski, tak? Tak? Tak?
Mhm.
A powiesz aku? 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 Nie powiesz? No dobrze, nie przeszkadzam wam, no.
Mm. To więc powiedz jeszcze coś ciekawego, co? Myszko, no powiedz coś. No. Hmm? O, to o to chodzi. No tak, tak, jedziemy dzisiaj, tak?
No i to była Julia z tatem w roli głównej. <laughs>